Dzieci umierają szybko. A jeszcze szybciej, jeżeli dookoła nich są dorośli, którzy nie wiedzą, co robić, żeby im pomóc. Pogotowia na miejscu nie będzie, więc jeśli dziecko jest w sytuacji zagrożenia życia, w reakcji uczuleniowej, we wstrząsie anafilaktycznym, to od ciebie zależy, co się dalej wydarzy. Chcę wam powiedzieć, że wystarczy znać kilka prostych rzeczy, naprawdę, żeby zupełnie zmienić bieg zdarzeń. Pierwsza pomoc jest prosta, ale trzeba mieć ją w głowie i być przygotowanym do akcji, zanim wypadek się wydarzy. Pierwsza rzecz, na którą musimy się umówić, to uwaga, w pierwszej pomocy skoncentruj się na działaniu, a nie na perfekcji. Twoja pierwsza pomoc nie musi być wykonana idealnie, musi po prostu być wykonana natychmiast i w miarę dobrze. Moim staraniem jest przekazać Wam takie informacje, które będą proste, czytelne i łatwe do przywołania w sytuacji stresu. Jeśli nie do końca wiesz, co robić, zawsze zadzwoń na 112 i pamiętaj, że dyspozytor ma obowiązek powiedzieć Ci krok po kroku, jakie czynności masz podjąć, więc skorzystaj z tego, zadzwoń i działaj. Dziecko może być uczulone właściwie na wszystko, ale najczęściej będzie to jedzenie. Objawy silnej reakcji uczuleniowej nie zawsze są takie same, ale musisz znać te najbardziej typowe. Jest to opuchnięta twarz, problemy z oddychaniem, trudny, świszczący oddech i osłabienie. Jeżeli widzisz takie objawy, natychmiast dzwoń na 112. Jeżeli widzisz inne objawy, a podejrzewasz reakcję uczuleniową, tym bardziej też dzwoń na 112. Dyspozytor pomoże Ci podjąć decyzję i ocenić stan dziecka. Dzwoniąc na numer 112 rozmawiasz najpierw z operatorem numeru, któremu powiedz, gdzie jesteś i skrótowo co się stało, a potem dopiero przełączyć do dyspozytora medycznego i jemu znowu powiedz, gdzie jesteś i odpowiadaj na jego pytania. Ta rozmowa trochę trwa, ale postaraj się opanować emocje. Im lepiej ci się to uda, tym ta rozmowa finalnie będzie krótsza i bardziej skuteczna. Pamiętaj też o ważnej rzeczy. Podałeś pewnie adres swojego mieszkania lub adres jakiegoś miejsca, gdzie jesteście. Wyślij kogoś, kto będzie czekał na przykład na ulicy lub przed wejściem, żeby wskazać ratownikom szybką drogę. Widząc te niepokojące objawy, przerwij ekspozycję na alergen, zadzwoń na 112, połóż dziecko lub posadź, jeśli ma trudności w oddychaniu i rozważ podanie mu adrenaliny. Oczywiście tylko wtedy, jeśli lekarz wcześniej przepisał ją temu konkretnemu dziecku i dziecko ma ją ze sobą. W takiej sytuacji każdy opiekun, nauczyciel, osoba prowadząca zajęcia pozalekcyjne powinna dokładnie wiedzieć, kiedy i jak tę adrenalinę podać. Adrenalina w epipenie wygląda w ten sposób. Tutaj w tej pomarańczowej końcówce schowana jest igła, w środku naciągnięty jest lek i na opakowaniu instrukcja podania, a niebieska zawleczka chroni przed przypadkowym podaniem. Jeżeli pomagasz dziecku we wstrząsie anafilaktycznym, zdejmij niebieską zawleczkę, złap pewnym chwytem za epipena i tutaj w zewnętrzną, boczną stronę uda z niewielkiego zamachu odważnie podaj przez ubranie. Trzymaj 10 sekund cały czas, w ten sposób ten lek się teraz cały czas uwalnia. No i już. Proste?
Wielu nauczycieli boi się podawać tę adrenalinę, obawiają się skutków prawnych na przykład. Mam, słuchajcie, na to bardzo prostą odpowiedź dla Was, prostą radę. Kiedy widzisz dziecko w reakcji uczuleniowej, najpierw przerywasz ekspozycję na alergen, krok drugi, pamiętajcie, telefon na 112 i to właśnie ten telefon rozwiązuje sprawę, ponieważ dyspozytor, rozmawiając z Tobą, mówiąc Ci, co masz robić, odpowiadając na Twoje pytania, przejmuje również odpowiedzialność za Twoje decyzje, więc zapytaj go o podanie adrenaliny, powiedz, że ją masz i w asyście telefonicznej dyspozytora podaj tę adrenalinę. To proste. Dziecko może stracić przytomność i to jest moment, kiedy absolutnie już nie ma chwili do stracenia, musisz bezwzględnie wiedzieć, co robić. Wiesz, co robić? Przypominam. W kroku pierwszym pomyśl o bezpieczeństwie, w kroku drugim sprawdź reakcję, zobacz, czy dziecko da się obudzić. Jeżeli nie, natychmiast odchyl jego głowę w tył, w ten sposób dziecko w ogóle może oddychać. Udrażniamy w ten sposób drogi oddechowe. Sprawdź oddech. Jeżeli dziecko nie oddycha, to jest moment, kiedy bezwzględnie trzeba rozpocząć resuscytację i powiadomić pogotowie. Jeżeli oddycha, połóż je na boku w pozycji bezpiecznej i też oczywiście zadzwoń. Dziecko ma alergię? Pomyśl o tym, żeby nosiło przypinkę, z której inni dorośli wywnioskują, że nie należy go częstować cukierkami, orzeszkami i wszystkim, co popadnie. Możesz również założyć mu na rączkę opaski, z których nie tylko wynika, że jest uczulone, ale również zmieści się tam numer na odwrocie, numer telefonu do ciebie, tak żeby oprócz wezwania pogotowia świadkowie zdarzenia, nauczyciele mogli szybko poinformować cię o zdarzeniu. No to powtarzamy. Dziecko może być uczulone na wszystko, ale najczęściej jest uczulone na jedzenie. Najczęstsze objawy to opuchnięcie twarzy, problemy z oddychaniem, osłabienie, może być utrata przytomności. To, co masz zrobić, to przerwać ekspozycję na alergen, zadzwonić na 112, pamiętaj, rozmawiasz z dwoma osobami, najpierw z operatorem, potem z dyspozytorem, wyślij kogoś przed budynek, żeby czekał na pogotowie i doprowadził zespół na miejsce. Jeżeli dziecko ma swoją adrenalinę, podaj mu ją. Możesz to zrobić w asyście dyspozytora. Adrenalinę należy podać w udo, a nie w pośladek. Mają o tym wiedzieć wszystkie osoby, które prowadzą jakiekolwiek zajęcia z dziećmi. Jeśli jesteś nauczycielem, oczekuj od rodziców, żeby przeszkolili cię z zakresu podania adrenaliny, którą przekazują razem z dzieckiem do placówki. Jeżeli jesteś rodzicem dziecka, które ma przepisaną adrenalinę, zadbaj o to, żeby przeszkolić wszystkie osoby pracujące w żłobku, przedszkolu, w szkole, jak również innych opiekunów i nauczycieli zajęć pozalekcyjnych. Jesteś nauczycielem i na twoich oczach dziecko ma reakcję uczuleniową. Najpierw zadzwoń na 112, a dopiero później zadzwoń do rodziców tego dziecka i poinformuj o tym, co się stało. Nie trać czasu najpierw na telefon do rodziców, bo dzieci naprawdę umierają szybko. To jeszcze parę słów o zadławieniu. Gdyby do niego doszło, pamiętaj, że podnoszenie rąk do góry jest mitem. Ono nie pomaga w zadławieniu, więc nie zalecaj tego dziecku. Dziecko powinno kaszleć w pozycji pochylonej podpartej. Mocny, dobry kaszel ratuje życie. Gdyby jednak nie ratował, bo nie jest aż tak mocny i tak skuteczny, to wtedy dopiero uderz dziecko w plecy. Wytyczne Europejskiej Rady Resuscytacji mówią, że do 5 razy uderzamy w plecy, a jeśli to nie pomogło, ściśnij dziecko za brzuch.
Jak sprawdzić oddech u nieprzytomnego dziecka? Nachyl się swoim uchem do twarzy dziecka, tak żeby usłyszeć jego oddech, poczuć wydychane powietrze na policzku, równocześnie patrz na klatkę piersiową i brzuch, czy się rusza. Teraz w dobie pandemii, jeśli pomagasz obcemu dziecku, to nie zbliżaj się aż tak bardzo, obserwuj przede wszystkim ruchy klatki. Słuchajcie, pierwsza pomoc jest naprawdę prosta. Owszem, towarzyszą jej straszne emocje i to jest naturalne i trudne i tego nie przeskoczymy, ale zasady pierwszej pomocy są proste. Problem polega na tym, że obrosła ona mitami i ludziom się wydaje, że może lepiej nic nie robić, jeśli nie wiesz do końca, co robić, ale to nieprawda. Działaj, nawet jeśli nie masz do końca pewności, czy te wszystkie twoje kroki będą perfekcyjne. Pamiętaj, że dyspozytor jest po to, żeby również pomóc ci podejmować decyzje, ale kluczowe i ratujące życie jest szybkie działanie i decyzja, żeby zrobić to tu i teraz. To jeszcze jedna rzecz. Story na Instagramie nie zastępuje treningu. Wiedza w pigułce jest fajna, bo pomaga zwrócić uwagę szybko na pewne elementy, ale to nie jest wystarczające przeszkolenie, więc jeśli pracujesz z dziećmi albo masz swoje maluchy, pamiętaj, żeby każdego roku trenować pierwszą pomoc, wiedzieć, co zrobić zarówno w reakcjach uczuleniowych, jak i w oparzeniach, w bezdechu, w podtopieniach, w krwotoku, przy krwotoku z nosa, przy urazie głowy, przy wysokiej gorączce. Wiele tematów, proste odpowiedzi.